Znajdujemy się na polu w gospodarstwie rodzinnym państwa Anny i Leszka Szusterów w Strzeszkowicach Dużych koło Lublina. Od kilku lat prowadzimy w tym gospodarstwie doświadczenia pokazowe i rejestracyjne nowych produktów. Znajdujemy się w doświadczeniu fungicydowym na dwudziestu kilku odmianach zbóż ozimych, jęczmieniu ozimym, pszenżycie i pszenicy ozimej. I po mojej prawej stronie jest pas chroniony, po lewej bez żadnej ochrony. Założenie tego doświadczenia to ochrona trzema fungicydami w trzech terminach T jeden, T dwa i T trzy. Według programu pierwszy zabieg T jeden został wykonany dwudziestego czwartego kwietnia preparatem Boogie czterysta E C w dawce jeden i dwie dziesiąte litra. Po trzech tygodniach od pierwszego zabiegu wykonano zabieg na T dwa preparatem Ascra Xpro w dawce jednego litra i trzeci zabieg wykonany był około dziesięciu dni temu fungicydem Prosaro dwieście pięćdziesiąt E C w dawce pół litra na hektar. W normalnych warunkach przed podjęciem decyzji o wykonaniu zabiegu i terminie zabiegu musimy wcześniej sprawdzić stan roślin na polu, czy występuje porażenie i wtedy na tej podstawie podejmujemy decyzję o wyborze produktu, dawce. My możemy się tutaj pożytkować takim dość ciekawym narzędziem jak modele chorobowe, które są związane z wykorzystaniem stacji pogodowej i metos. I na tej podstawie możemy wybrać produkt, termin zabiegu. Program, program komputerowy sugeruje o możliwości wystąpienia infekcji chorób. No i wydaje zalecenie do wykonania, do wykonania zabiegu fungicydowego. Na tym przykładzie roślin widać, że decyzja o wykonaniu zabiegu przeciwko fuzarium była słuszna. Na pytanie, czy warto chronić liść flagowy i kłos, odpowiedź jest krótka. Warto, bo mając tak zdrowe rośliny, spodziewamy się bardzo wysokiej jakości plonu i wysokiego plonu.